The Day, godzina 5:00, Saint-Mer-Eglise. Chłopcy pewnie już wylądowali na plażach. To tylko kilka mil stąd, lecz teraz wydaje się, jakby było ich milion. Nie mamy radia i jesteśmy kompletnie odcięci. Kapitan Foley się nie mylił, walczyliśmy z więcej niż plutonem niemieckich spadochroniarzy, ale udało nam się zająć wieś. Zająć. Dziś mamy jej bronić przed niemieckim kontratakiem, będziemy się bronić kradzionym sprzętem. Niemieckie MG42 i Panzerfausty przeciwko czołgom, a sama wioska też była w rękach wroga. Trochę bez sensu napisane, ale nie dyskutuję. Lotnictwo i marynarka narobiły dziś rano niezłego bigosu na plażach. Bigos lubię. Jedno jest pewne, Niemcy już wiedzą, że tu jesteśmy. Niedługo okaże się, czy uciekną, czy runą na nas jak szarańcza. Gdyby to byli Francuzi, rdzenni mieszkańcy tych ziem, to już bym wiedział, co oni zrobią. A że to Niemcy, no to... Kawa, leci kawa. Jest kawa, jest zabawa. On zginie. No właśnie. Nie, dobra. Zobaczmy, kim ja mam do czynienia. PVT Jackson, Kapitan Foley, PVT Johnson, PVT Baker, LT Glasgow.
All right, the mortars are taking a break. Johnson, go have a look. Right, Captain.
Ej, nie idź tam, bo zginiesz. Nie idź tam, bo zginiesz, tam są Niemcy. Tam są Niemcy. Tam są...
Got him. Damn.
Nikt się nie słucha mądrzejszego, jak mówię. Dobra, weźmy sobie Garanda, bo jest lepszy. Garand to bardzo miła broń. Odcie nabiegał z Garandem. Jeszcze raz. Dobra, ty tam...
All right, the mortars are taking a break. Johnson, go have a look.
O! <laughs> Jest, uratowałem mu życie! Podziękuj. No, a sam zginąłem. <laughs> Bez sensu. Dobra, jeszcze raz. Ogar, człowieczku. Dobra, ja mu ratuję życie. Po prostu tu przyjdę, się schowam i będziemy rozstrzeliwać Niemców. No. Ła! To ma refleks. To nie wiem, co to było. O tak, Garand to bardzo przyjemna broń. Początkowo był robiony dla amerykańskich generałów, ale potem bardzo szybko przyjął się wśród Jezus Maria! Dajcie mi skończyć myśl! Chciałem powiedzieć, że się przyjął wśród amerykańskich żołnierzy. Przede wszystkim dzięki temu, że... Aha! Jeszcze raz.
Ty. I ciebie już nie ma, dobra. Patrz, strzelają zewsząd. To ja tam mówiłem, że Garand był początkowo produkowany dla amerykańskich generałów, tam kapitanów, drużyn i tak dalej, ale bardzo szybko przyjął się wśród zwykłych żołnierzy i strzelców, głównie dlatego, że był prosty w obsłudze, półautomatyczny, także szybkostrzelny, mocny, zabójczy. A tu mam Niemca, który zginął. I właśnie te wszystkie
Spartans back to the church with me.
przywileje sprawiły, że Garand stał się najpopularniejszą bronią żołnierzy amerykańskich w drugiej połowie wojny. Minus Garanda jest tylko taki, że żeby przeładować, musimy wystrzelić wszystkie naboje, które są w magazynku, bo wtedy dopiero otwiera się lufa, tak zobaczcie. Wtedy możemy włożyć amunicję. Tak wcześniej nie można. Chociaż widziałem w jednej grze jakąś wariację na temat Garanda, który dało się go przeładować, kiedy się chciało. To było może Call of Duty World at War? Nie pamiętam, zresztą srał to pies. Nieważne, ważne, że jest potężny, szybkostrzelny, zabójczy. Teraz tak, ja mam takie pytanie, to jest ten kościół? Tak, to jest ten kościół, z którego wczoraj nas Niemcy ostrzeliwali. Tutaj, zobaczcie, jak fajnie, tutaj zablokowali przejście, a tutaj dali przejście i bardzo ciekawie. To wszystko w ciągu nocy, w której nie było walk. Mapy się zmieniają. Gdzie tu jest Niemiec taki? Który Niemiec da zginąć? O, tu Niemcy biegną na pożarcie. Uciekają!
They're pulling back. All right.
Nie dam wam uciec.
Don't let down. They'll be back.
Tak w ogóle chcę wam
Lewis, Franklin, hold the church.
polecić bardzo fajny film, który się nazywa... Jak on się nazywa? Zapomniałem. Fabryka Zła. O, bardzo przyjemny, drugowojenny film psychologiczny, opowiadający o pewnym malutkim Niemcu, malutkim szwabiku, który poszedł do Hitlerjugend. On tam się interesował boksem, Hitlerjugend mieli jakąś szkołę boksu, coś takiego, zresztą wiecie, wiadomo, Hitlerjugend to szkoła dla młodych adeptów szwabskich. No i on poszedł do Hitlerjugend i w tym filmie słyszymy jego historię. To jest historia oparta na faktach autentycznych, jeżeli kogoś to interesuje. W filmie obserwujemy jego historię, życie w Hitlerjugend, jak to wyglądało, a przede wszystkim jak się ludziom srało w głowach takich młodych. Naprawdę, po obejrzeniu tego filmu, no ja przynajmniej, Skończyłem z nienawiścią do niektórych, do Niemców. Znaczy, nie, że nie nienawidziłem Niemców, tych starych Niemców nie lubiłem. Ale to się robiło po prostu żal takiego człowieka. To było wiadomo, że on tak miał nasrane we łbie, że on chciał czy nie chciał, musiał być tym szwabem. To tu czołg zaraz przyjedzie. Nie to, nie to, nie to, to. Fucking! Pudłowałem, taki dobry ze mnie. Taki ze mnie dobry żołnierz. Może wczytam lepiej stan gry. Gdzie tu jest czytanie? Czytanie to było F9. Gdzie jest F9? F5, F9. Okej, to jest tu. To jest aż tu! Pojebało was? Dobra, nieważne, dobra. Nie chcę się po prostu użerać z tym drugim czołgiem.
Church with me. The rest of you, hold this position.
Wracając do Fabryki Zła. Bardzo, bardzo przyjemny film do obejrzenia. Oparty na faktach autentycznych. Polecam wszystkim, którzy chociaż w niewielkim stopniu interesują się II wojną światową, a przede wszystkim zabijaniem małych Niemców. A przede wszystkim tym, jak ludziom srano we łbie. Drugi taki bardzo przyjemny film, który chciałbym wam polecić, jest to film o Hitlerze, Upadek. Naprawdę dziwnie, dziwnie zrobiony film, bo po obejrzeniu tego filmu, przynajmniej ja, tak mi się zrobiło żal Hitlera, nie? Tak film pokazuje Hitlera nie jako takiego zwariowanego człowieka, który chce wszystko zabić, tylko jako zwykły człowiek ze swoimi wadami, który przede wszystkim ma nasrane we łbie. To trzeba powiedzieć, Hitler miał nasrane we łbie, sam sobie nasrał trochę do łba. Był złym człowiekiem, ale tak się zrobiło go trochę szkoda. Też szkoda się zrobiło ludziom, którzy koło niego żyli, pracowali. To myślę, że też mieli bardzo nasrane we łbie. Może to będzie taki mały spoiler, ale na przykład Hitler w tym upadku bardzo mnie poruszyła pewna scena, w której to tam jakaś opiekunka dzieci Hitlera, tak w cudzysłowie dzieci Hitlera, czyli ci jego ulubieńcy, najmłodsi. Jak Hitler popełnił samobójstwo, to opiekunka pozabijała, pomordowała wszystkie dzieci po kolei. Wszystkie dzieci pomordowała, bo taka była tendencja, że Hitler umarł, to i my umieramy. Umieramy z Niemcami, nie będziemy żyć. No i jak opiekunka popełniła samobójstwo, to i pozabijała wszystkich swoich podopiecznych. Bardzo mocna scena. Bardzo taka chwytająca za serce, tak ty dziwko, ty kurwa, jak ty możesz zabijać dzieci? Jeszcze w tak perfidny sposób. Ale tuż zaraz po tym była scena, jak widzimy, jak ta kobieta po prostu płacze po tych dzieciach, nie? I tak się robi żal kobiety, że ona tak miała tak nasrane we łbie, że po prostu musiała to zrobić, nie? Ci ludzie po prostu mieli nasrane we łbie. Oni nie robili, aha, zabijam, bo lubię, tylko mieli nasrane we łbie. Robili złe rzeczy, tak? Tak, robili złe rzeczy. Czy wymagają one potępienia? Tak, wymagają. To nie zmienia faktu, że jednak robi się czasami takiego człowieka żal.
W ogóle Hitler po prostu pochodził z patologicznej rodziny tam. Ojciec go chyba bił czy coś takiego.
Regroup! Regroup! Over here! Nice work!
Jeszcze staram się, żeby znowu w czołg trafić. <laughs> Nie spodziewałeś się mnie tak wcześnie. Wracając do Hitlera, tam Hitler miał strasznie patologiczną rodzinę. A wiadomo, że większość złych rzeczy wyciąga się z domu. Ojciec bił jego matkę, jego bił, znęcał się nad nim, maltretował go. No i z Hitlerem był jeszcze taki... Z Hitlerem był jeszcze taki motyw, że on był malarzem, tak? On lubił malować. Możecie podziwiać jego niektóre prace. Nawet ładnie malował. Problem w tym, że kiedy chciał się dostać do Akademii Sztuk Pięknych w Wiedniu, mogę się mylić, może źle mówię, bo to tak z pamięci głównie mówię, ale to chyba tak, próbował się dostać do Akademii Sztuk Pięknych we Wiedniu i tam trzeba było przejść kwalifikacje, nie? To trzeba było, no, jak się cofnę, to Thompsona jakiegoś znajdę. Trzeba było przejść kwalifikacje, no dało się kilka prac, była tam komisja siedząca i ona mówiła, czy możesz się dostać do tej szkoły, czy nie. No i akurat na taki pech komisja, która oceniała Hitlera, składała się w 100% z Żydów. Trzech Żydów, trzech tam chyba Żydów siedziało. Powiedziałem, nie Hitler, słuchaj, to jest słabe, wiesz, nie wpuścimy cię. No i co Hitler na to? Hitler się wkurwił perfidnie, no i słyszałem słowa, że to właśnie przez tych trzech Żydków Hitler nienawidził cały naród żydowski i postanowił się na nich zemścić. Ale to jest robione na zasadzie takim, że no, o, może coś takiego było, nie? Mam dużo takich historii słyszanych, że chyba coś takiego było, ale pewności nie ma. W ogóle co my robimy? Zniszczmy moździerza, okej.
Sir, we just spotted German mortar teams to the south.
Sierżant Moody?
I say we move in quick and take them out.
Moody?
Nice one, Parker. Okay, guys, be ready to use any grenades you have left.
Naprawdę? Ty się nazywasz Moody? Czy chcesz mi powiedzieć, że ty się nazywasz Wrzód?
Put down suppressing fire only if you need to. Do not waste your ammo. All right, let's put those mortars out of business.
Sierżant Wrzód?
Squad, move up!
Moody to po angielsku błoto, ale także wrzód! Sierżant Wrzód! Jest z nami sierżant Wrzód.
Suppressing fire!
Także Wrzodzie! Gwałćmy ich wszystkich! Teraz! Teraz ich gwałćmy wszystkich, pogwałćmy. Kapitanie Wrzodzie, poprowadź nas ku zwycięstwu.
Kto mieczem wojuje, od miecza ginie! A i trzeba powiedzieć, że Niemcy gwałcili swoje kobiety. Znaczy nie swoje. Znaczy, Niemcy gwałcili kobiety państw, które podbijali, bo jakie w Niemczech kobiety są, to chyba wszyscy wiemy. Słyszałem nawet taką anegdotę, tam chyba to był żart, nie wiem dokładnie, chyba to jest żart. Ła, fuck, Buraken. Chyba to jest żart żołnierzy amerykańskich podczas II wojny światowej, że gdybym ja miał w kraju takie kobiety, jakie są w Niemczech, też bym wolał siedzieć na wojnie, a nie w domu. Dlatego też Niemcy rozpoczęli zarówno pierwszą, jak i drugą wojnę światową. A rozumiecie motyw, że kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa, to ludzie się cieszyli? Ludzie z entuzjazmem jechali na front, bo przyświecał im jeden cel. Pojedziemy na wojnę, to zdobędziemy pieniądze, zdobędziemy sławę, będziemy bogaci, nasz kraj się powiększy, będzie super. Dopiero kiedy wylądowali w okopach i zaczęli się ostrzeliwać z wrogą armią, dopiero wtedy zrozumieli, czym tak naprawdę jest wojna. Ha, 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 masz za krótki zasięg na tym swoim karabinku. Tyn, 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 tyn. Tyn, tyn, tyn. Oj. Chyba ci strzeliłem w krocze. To jeszcze raz cię strzelę, żeby przeładować móc. Co ty robisz? Do kogo ty strzelasz? Bo chyba nie do mnie. W ogóle w Medal of Honor chyba się dało moździerzem sterować, nie wiem, nie pamiętam.
Martin, over here.
A samochód. Mam tam wsiąść? Tak, mam tam wsiąść.
Martin, over here. Get in the car. Okay, Captain.
Nie!
Assuming we get back to battalion and control of the junkyard, what do I tell them?
Nie, błagam, nie, tylko nie wrzód za kierownicą. <laughs> Tylko nie wrzód za kierownicą.
Hand this directly to Major Shepherd. Tell him Baker Company has secured the town, but won't be able to hold it long if we don't get relieved soon.
Powiedzcie mu, że kompania Beckham przyszła.
Got that, Sergeant?
Oh, yes, sir, you bet. We ride through enemy lines in a French tin can.
Może namalujemy pan na niej tarczę, sir, tak!
Want to paint a bullseye on it, sir?
Namalujmy na niej tarczę, na środku wielkie R i będziemy jechać krzycząc tarcza szmato!
I'm pretty sure that won't be necessary, Sarge. So unless you've got a better idea or a radio that works, carry on. Good luck.
Francuska konserwa fuck the world!
This is nuts. I can't believe we're doing this.
A ty coś za jeden.
Believe unless you sprout wings and want to fly.
Elder. The Elder Scrolls.
It's only 6 miles, Private.
Ale Oblivion czy Skyrim to nie wiem.
Just shut up and do your job.
Wartość pokoju znasz tylko wtedy, gdy widziałeś wojnę. Dokładnie, dokładnie, w 100% zgadzam się z tymi słowami, dlatego teraz nikt nie szanuje pokoju. Lol. Od północy nie mamy kontaktu ze sztabem, nie mamy radia, prosimy o rozkazy. Miejscowa bateria nie została zniszczona. Godzina 40 minut po północy, kontakt z około dwoma plutonami Fallschirmu. Wieś zajęta o 1:30. Niedobitki wroga uciekły na południowy wschód. Mam 20 ludzi, 4 nieprzyjacielskie KM-y. Godzina 6. Kontakt z wrogiem każdego kierunku. Około dwóch plutonów Fallschirmu. Mają czołgi! Normandia, droga N13. Wrzód za kierownicą, ja pierdzielę. Jak myśmy się nie rozbijemy, to będzie cud. To nie The Elder Scrolls? O, Niemcy. Siemka. Już ja lepiej prowadzę. Dobra. Panie Wrzód. Kieruj nas pan.
That's a German roadblock. What now?
Schwaben blokaden!
Reach the back.
Ała. Bo ja się schowam, bo jeszcze wypadnę. Niszcz ten płotek!
Adios, amigo!
Adios, amigos! O, aż se beknę z wrażenia. Rrrr, niszczymy te nieprzyjacielskie wozy pancerne. Wow, ale się zarzuciło, no normalnie Tokyo Drift. Powinienem powiedzieć halo, halo tam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Colin McRae Rally 04. Dziś polecimy sobie rajd Francji. A naszym przeciwnikiem nie będzie czas, a Niemcy. I ja nie będę za kierownicą, ale będę na stronie pilota. Prawy, 3 lewy zaś. 3 prawy, 3 do prawej. Ścinaj. Strzelaj znaczy się. Prawy do lewej 100. 2 lewy. No i co ty zrobił? 4 prawy zaś Niemcy. Nie ścinaj. Uważaj na słup. Prawy lewy. 1 lewy zaś. Nie, uważaj na słup. Baken, buraken. Więcej was matken nie miałem. Ta, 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 ta. Pisz stan gry. Bo coś czuję, że zaraz umrę. Umarnę. O jak zarzuca, o jak zarzuca, wróć, jak ty kierujesz, kobieto. Ojej, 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 Niemcy, Niemcy, Niemcy wszędzie. Niemcy, Niemcy everywhere.
Brawo, wrzód! Tak dobrej trasy jeszcze nie widziałem.
Go, go, go!
Go, go, go! Nathan, ty go, go, go! Ojej. Ła. Jest! Brawo, wrzód! Zawsze chciałem wjechać w ślepy zaułek. Uwaga, jedziemy na wstecznym. Uwaga, czołg! Oczywiście, widzi jeżdżący samochód, co robię? Strzelam w dom. Tak robi każdy szanujący się czołg.
Oh, hey, great. Good move. Remind me to thank the captain.
Ta, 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 katarakta!
Shut up, Elder, and get your ass out. Let's go, Martin. Move it, move!
Katarakta!
I can't believe I
Hehehehe. Czytam wam w myślach, ludzie.
Remember, you were volunteer.
Dzwonię wam w uszach. Dobrze. Okej, apteczki pobrane. Nie wiem, po co to są 3 apteczki po 50 zdrowia, jak można mieć tylko 150, 100 zdrowia. Nagroda, tu jest wróg. <laughs> Jesteście przewidywalni jak dzieci. Wasza mać. O, ciebie się nie spodziewałem. Ała, ciebie też się nie spodziewałem. Cholera jasna. <laughs> Nie. Elder Scrolls, ratuj, bo jeszcze rzucą na mnie Ignite'a i zginę. Jest, uciekłem, szybko, szybko. Okej, recall do bazy. Kupiłem apteczkę. Mud! Znaczy mudy! W wrzodzie, idź ich gwałć. Ich gwałć! Gwałć ich. Mam cię kierować, tak? Ach, debilu. To ja ich zgwałcę za ciebie. Zgwałcę ich za ciebie. O ja, poleciał. To musiało boleć prosto w jajka. Mam lekkie déjà vu z tym kościołem, ale szczegół. Ojejku! Bliskie spotkanie trzeciego stopnia z Niemcem. Ło, panienka z okienka.
Elder, ever steal a car?
Elder Scrolls umie kraść samochody tylko kiedy muszę, panie sierżancie.
When I need one, Sarge.
Co my tu mamy? Co my tu mamy? O, to apteczkę nawet nie widziałem.
Martin, cover. Damn it, Elder, hurry up.
Jakieś sekrety? Nie, to nie ta gra.
Working, Sarge. I'm working on it.
Do MD42 raz!
Then get done.
Zabić Niemców wszystkich!
This is on you.
<laughs> Kradnij ten samochód, o Boże, Bóg jest zajęty!
Yeah, get it on me. In the car. Martin, cover us.
Martin osłania nas, dobra, jeszcze trochę amunicji do Thompsona zabrakło.
Got one. Get us out of here.
O nie, teraz Elder Scrolls steruje, ojej! On jedzie lepiej, przynajmniej umie Niemców rozwalać. Gincie szwaby. Elder Scrolls, gdzie ty jedziesz? Tu czołg był! Tu jest czołg!
Turn right. Right up there. What's it look like I'm doing, You mean besides getting us killed?
O Jezu, to Niemcy! Skąd oni się wzięli? Jakieś kółko różańcowe czy coś, bo nie wiem. Okej, jesteśmy na drodze. Prawy, lewo zaś. Ale świetnie, skręcamy w lewo, to kierownica w prawo, to oczywiste.
We cleared the German lines. You can slow down, Private.
Ale Elder jeździ.
I said you can slow down.
Ale Elder jeździ, kurna, ale to jest chłopaczyna, tak, tak o jeździ.
Oh, yeah, right. Sorry.
Right turn, right here.
Yeah, you got it. You got it.
Super! Też bym chciał mieć samochód, który potrafi obrócić się o 90 stopni w miejscu. Zajebiste. Zajebiste. Siemka.
I gotta go report in to Major Shepard and get our orders.
Panie Jones, panie Dunn.
Keep alive, but stay put.
I dupie wrzoda. Wrzód! To mi tu...
Okie doke, Sarge. What the hell also?
Zaraz mnie dopadnie kałofilia. Odwaga i wytrwałość mają magiczny talizman, przy którym znikają trudności, a przeszkody rozpływają się w powietrzu. John Quincy Adams. I tymi wspaniałymi słowami żegnam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Call of Duty i zapraszam na kolejny. Trzymajcie się, ziomki. Cześć!